Grudzień tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Podczas bitwy o Ardeny powietrze pachniało stalą i desperacją. Siły niemieckie znalazły się w pułapce, a trzecia armia generała Pattona miażdżyła ich południową flankę niczym żelazna szczęka. Całkowite okrążenie nie było możliwością, było nieuchronną pewnością kwestią godzin. Anihilacja wydawała się jedynym przeznaczeniem. Aż nagle pośród chaosu zdarzył się cud. Niemieccy zwiadowcy znaleźli lukę w linii wroga. Wąski korytarz prowadzący na wschód. To nie była zwykła droga. To była droga ucieczki. To było ocalenie. Nadzieja, uczucie niemal zapomniane, zalała wyczerpane szeregi. Tysiące żołnierzy rzuciło się do ucieczki tą drogą. Porzucono sprzęt, formacje się rozpadły. Dyscyplina ustąpiła miejsca jedynemu instynktowi – przetrwaniu. I właśnie w tym momencie niebo wypełniło się myśliwcami bombardującymi, a ziemia zadrżała od uderzeń artylerii Pattona. Droga ucieczki błyskawicznie zamieniła się w rzeźnię. Niemiecki oficer, jeden z nielicznych, którzy przetrwali tę rzeź, napisał później: prawdziwą pułapką nie było okrążenie. Pułapką było danie nam nadziei, tylko po to, by zniszczyć ją razem z nami. Patton rozumiał mroczną prawdę o wojnie, której jego wrogowie nie dostrzegali. Wiedział, że czasami najokrutniejszą rzeczą, jaką można zrobić, jest dać człowiekowi drogę ucieczki. To, co zrobił potem, nie było jedynie manewrem wojskowym. Był to akt wykalkulowanego okrucieństwa, który na nowo napisał zasady wojny psychologicznej. To, co zrobił Patton, nie było wynalazkiem. Było to zastosowanie mrocznej i ponadczasowej zasady, brutalnej prawdy o ludzkiej naturze, która odbija się echem w korytarzach historii wojskowości, celowego korytarza ucieczki. Logika stojąca za tą taktyką jest równie prosta co okrutna. Wykorzystuje ona najbardziej podstawowy instynkt żołnierza – pragnienie życia. Ponad dwa i pół tysiąca lat temu strateg Sun Tzu ostrzegał: otaczając armię, zostaw jej wolne wyjście, nie naciskaj zbytnio na zdesperowanego wroga. Armia całkowicie osaczona, pozbawiona nadziei i nie mająca nic do stracenia, walczy z nadprzyrodzoną zaciekłością. Każdy żołnierz staje się potencjalnym męczennikiem, sprzedającym swoje życie za jak najwyższą cenę. Ale jeśli tej samej armii da się iskrę nadziei, pozorną szansę na ucieczkę, psychologia bitwy zmienia się całkowicie. Dyscyplina upada. Spójność oddziału rozpada się.
Celem przestaje być walka za towarzysza broni, a staje się indywidualny wyścig o przetrwanie. Formacja, która była ich największą obroną, zamienia się w zdezorganizowany tłum. I to w tym momencie słabości wróg staje się idealnym celem. Tę mądrość stosowano niezliczoną ilość razy. Wyobraźmy sobie średniowieczny zamek, oblegany od miesięcy. Głód i choroby niszczą wolę obrońców. Pewnej nocy zauważają, że jedna z bram została pozostawiona bez straży. Wybucha nadzieja. Zorganizowany odwrót szybko zamienia się w chaotyczną ucieczkę. Jednak po wyjściu za mury odkrywają, że droga ucieczki jest obstawiona przez wrogich łuczników czekających w ciszy. Nadzieja była przynętą. Ucieczka była pułapką. Wieki później Napoleon Bonaparte udoskonalił tę sztukę. W bitwach takich jak Austerlitz celowo zostawiał otwarte drogi odwrotu swoim wrogom. Następnie, gdy siły wroga zaczynały się cofać, rzucał do ataku swoją przerażającą kawalerię, by uderzyła na ich odsłonięte i spanikowane kolumny. Odwrót stawał się bardziej zabójczy niż najzacieklejsza obrona. Armie nie były tylko pokonywane, były unicestwiane. Patton nie był tylko generałem, był obsesyjnym studentem wojny. Znał każdy z tych przykładów. Dla niego historia nie była zbiorem opowieści, lecz instrukcją obsługi. W bitwie o Ardeny nie widział jedynie wyzwania strategicznego. Widział idealną scenę do wykonania najbardziej zabójczej wersji tej starożytnej taktyki. Ale Patton miał przewagę, której żaden z tych historycznych dowódców nigdy nie posiadał. Zasada była ta sama, ale narzędzia były przerażająco inne. Co się stanie, gdy ta starożytna i okrutna mądrość zostanie połączona z przemysłową potęgą nowoczesnej wojny? Co się stanie, gdy strzały i konie zostaną zastąpione przez artylerię dalekiego zasięgu i eskadry myśliwców bombardujących? dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku trzecia armia Pattona ruszyła. Był to początek końca wielkiej zagrywki Hitlera, ofensywy w Ardenach. Niemiecki plan, ambitny i desperacki, zakładał marsz na zachód, przerwanie linii aliantów i zajęcie kluczowego portu w Antwerpii. Ale rzeczywistość pola bitwy była bezlitosna. Uparty opór Amerykanów w miejscach takich jak Bastogne zamienił niemiecki atak w krwawe bagno. Niemieckie jednostki, które rozpoczęły ofensywę z takim impetem, były teraz niebezpiecznie rozciągnięte, a ich linie zaopatrzenia napięte do granic możliwości. Kontratak Pattona od południa był jak zamykające się szczęki pułapki.
Gdy inne siły alianckie nacierały od północy i zachodu, wiele niemieckich dywizji znalazło się na krawędzi przepaści, całkowitego okrążenia, z którego nie było ucieczki. W tym momencie konwencjonalna logika wojskowa dyktowała jeden kierunek działania – zamknąć kocioł, odizolować wroga, odciąć jego zaopatrzenie i zmusić do masowej kapitulacji lub zniszczyć go w bitwie na wyniszczenie. Ale Patton widział tę szachownicę inaczej. Wiedział, że całkowite okrążenie stworzyłoby kocioł rozpaczy. Żołnierze bez nadziei walczyliby z furią ludzi, którzy już uważają się za martwych, zadając i ponosząc straszliwe straty w przedłużającej się brutalnej walce. Pomyśl o chwili we własnym życiu, gdy czułeś się bez wyjścia, przyparty do muru przez problem w pracy, finansach czy w związku. W takim stanie walczysz, bronisz się wszystkim, co masz. A teraz wyobraź sobie, że w tym właśnie momencie rozpaczy ktoś oferuje ci łatwe rozwiązanie, nieoczekiwane wyjście. Twoja garda opada. Twoje pragnienie ulgi czyni cię bezbronnym. To jest psychologia, którą Patton zamierzał wykorzystać na monumentalną skalę. Czy widziałeś kiedyś, jak ta taktyka fałszywej nadziei jest stosowana poza wojną, może w biznesie, a nawet w związkach? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Tego rodzaju wiedza nie jest dla każdego. Jest dla tych, którzy mają odwagę spojrzeć w mroczniejszą stronę ludzkiej natury. Jeśli jesteś jednym z nich, to należysz do wybranych. A wybrani wiedzą dokładnie, co robić. Kliknąć czerwony przycisk subskrypcji. Jego sztab, myśląc konwencjonalnie, pytał, dlaczego nie zamyka kotła. Odpowiedź Pattona była krótka, zimna i przeszła do historii, odsłaniając sedno jego strategii. Okrążeni ludzie walczą jak szczury w pułapce. Uciekający giną jak owce. Decyzja zapadła. Patton nie zamierzał po prostu pokonać wroga. Zamierzał zbudować rzeźnię pod gołym niebem, zaprojektowaną z precyzją architekta i chłodem kata. A pierwszym krokiem było uczynienie przynęty nieodpartą. Wyłom w liniach Pattona nie był błędem, pomyłką taktyczną ani szczęśliwym zbiegiem okoliczności dla Niemców. Było to dzieło inżynierii wojskowej, zaprojektowane z mrożącą krew w żyłach precyzją. Plan nie zaczął się od ruchu czołgów, lecz od analizy umysłu wroga. Patton miał broń potężniejszą niż jakiekolwiek działo – wywiad. Dzięki komunikatom przechwyconym przez program Ultra i przesłuchaniom wysokich rangą oficerów wiedział nie tylko, dokąd Niemcy planują się wycofać, ale także jak myślą. Wiedział, że w obliczu klęski niemieckie dowództwo będzie dążyć do uporządkowanego odwrotu na wschód, by bronić ojczystej ziemi.
Z tą wiedzą Patton stał się architektem zniszczenia. Rozmieścił swoje jednostki nie po to, by stworzyć mur, lecz lejek. Drogi na zachód i południe zostały zamknięte z przygniatającą siłą, zamieniając je w ślepe zaułki. Na wschodzie jednak celowo zwęził swoje linie, tworząc korytarze, które wydawały się słabe, niemal zapraszające. Geniusz planu polegał na tym, by wróg uwierzył, że to on dokonał odkrycia. Patton rozkazał niektórym wysuniętym jednostkom lekko się wycofać. Na tyle, by niemieccy zwiadowcy dostrzegli szansę, słabość, którą można wykorzystać. Złożyli swoim dowódcom meldunek nie o pułapce, lecz o udanym zwiadzie. Jak jednak poprowadzić całą armię na własną zagładę, sprawiając, by uwierzyła, że droga jest bezpieczna? Tam, gdzie Niemcy widzieli pustą drogę, Patton widział siatkę ostrzału. Kilometry dalej, poza zasięgiem wzroku i ognia wroga, oddziały artylerii miały już wyznaczone współrzędne każdego mostu, każdego zakrętu i każdego skrzyżowania wewnątrz tego korytarza. Na lotniskach pilotów myśliwców bombardujących informowano nie o bitwie, lecz o polowaniu. Uczyli się na pamięć map tych konkretnych dróg, które wkrótce miały zapełnić się celami. Pułapka została zastawiona w ciszy, niewidzialna sieć ze stali i ognia. Ostatnim elementem był czas. Patton czekał. Obserwował, jak demoralizacja toczy niemieckie szeregi, jak kończy się paliwo i jak maleją zapasy amunicji. A gdy psychologiczna gotowość do odwrotu osiągnęła szczyt, wydał rozkaz zwiększenia presji na wszystkich pozostałych frontach. Bezlitosne ataki na północy i południu zmieniły obronę ich pozycji w piekło. Nagle korytarz na wschodzie nie wydawał się już tylko jedną z opcji. Wyglądał na jedyne możliwe ocalenie. Pułapka nie była zrobiona z drutu kolczastego ani min. Była zrobiona z nadziei. I tak, kolumna za kolumną, armia niemiecka zaczęła maszerować nie ku ocaleniu, lecz w sam środek strefy śmierci, którą Patton dla nich zaprojektował. Kurtyna miała się właśnie unieść, by odsłonić ostatni i najkrwawszy akt tej sztuki. Przynęta została połknięta. Dokładnie tak, jak przewidział Patton. Widok tego otwartego korytarza był nie do odparcia. Odwrót rozpoczął się w sposób uporządkowany, ale obietnica bezpieczeństwa przyspieszyła tempo, zamieniając dyscyplinę w desperacką ucieczkę. Całe jednostki rzuciły się na te wąskie drogi, tworząc zator czołgów, ciężarówek i ludzi. A kiedy ostatnia niemiecka jednostka została w pełni zaangażowana, kiedy nadzieja była u szczytu, pułapka się zamknęła. Pierwszym dźwiękiem nie był warkot silnika samolotu, lecz ostry, narastający świst, który rozdarł powietrze.
Był to odgłos artylerii. Amerykańscy obserwatorzy, ukryci w odległości wielu kilometrów, po prostu przekazali wcześniej obliczone współrzędne. Sekundy później rozpętało się piekło. Pociski kalibru stu pięćdziesięciu pięciu milimetrów, każdy o wadze ponad czterdziestu kilogramów, nie spadały na chybił trafił. Uderzały w wąskie gardła z chirurgiczną precyzją. Pierwsza salwa zniszczyła most na czele kolumny. Druga utworzyła krater na skrzyżowaniu tuż za nią. Droga ucieczki stała się klatką ze stali i ognia. Potem nadlecieli z nieba. P czterdzieści siedem Thunderbolt, zwane Juggernautami, i zwinne P pięćdziesiąt jeden Mustang. Nie nurkowały w środek kolumny. Taktyka była bardziej sadystyczna. Pierwsze samoloty zaatakowały pojazdy na czele i na tyłach uwięzionego oddziału, tworząc blokady z płonącego metalu. Gdy kolumna została unieruchomiona, reszta eskadr zeszła niżej do rzezi. Osiem karabinów maszynowych kalibru pięćdziesiąt jeden P czterdzieści siedem mogło wystrzelić ponad cztery tysiące pocisków na minutę. Przeczesywały drogi, zamieniając ciężarówki w sita i dziesiątkując piechotę, która desperacko próbowała schronić się w zamarzniętych rowach. Była to idealnie zaaranżowana symfonia zniszczenia. Artyleria uniemożliwiała ruch, zmuszając cele do skupienia się, podczas gdy siły powietrzne metodycznie je rozczłonkowywały. W konwencjonalnych bitwach drugiej wojny światowej trzydziestoprocentowy wskaźnik strat uważano za katastrofalny dla jednostki. W tamtych korytarzach niektóre niemieckie jednostki poniosły straty szacowane na ponad siedemdziesiąt procent w ciągu zaledwie kilku godzin. A żeby złamać to, co pozostało z ludzkiego ducha, rozpoczęła się wojna psychologiczna. Z głośników zamontowanych na amerykańskich pojazdach spokojny głos w nienagannej niemczyźnie rozbrzmiewał ponad zgiełkiem bitwy. Niemieccy towarzysze, dla was wojna się skończyła. Czeka na was ciepły posiłek i bezpieczeństwo. Wasi przywódcy poprowadzili was na rzeź. Poddajcie się i żyjcie. Przekaz ten był torturą, kontrastując obietnicę życia z otaczającą ich rzeczywistością śmierci. Bo to, co wydarzyło się na tamtych drogach, nie było jedynie militarną klęską. Była to psychologiczna anihilacja dziesiątek tysięcy ludzi, rana, którą wielu ocalałych miało nosić na zawsze. To, co wydarzyło się w tamtych korytarzach, było czymś więcej niż bitwą. Była to wiwisekcja psychiki armii. Stal rozrywała ciało i metal, ale prawdziwa broń Pattona celowała w coś głębszego, w duszę żołnierza.
Fizyczne zniszczenie było jedynie widocznym rezultatem znacznie subtelniejszego i druzgocącego ataku. Główną bronią była nadzieja. Przez krótką chwilę ci niemieccy żołnierze poczuli najczystszą ulgę, jakiej może doświadczyć istota ludzka. Po tygodniach brutalnych walk w mroźnym chłodzie, widok tej otwartej drogi był obietnicą powrotu do domu, zobaczenia rodziny, po prostu przetrwania kolejnego dnia. Ta fala euforii była jednak przygotowaniem do ciosu. Gdy eksplodował pierwszy pocisk, szok nie był tylko fizyczny. Była to brutalna zdrada emocjonalna. Błyskawiczne przejście od ulgi ocalenia do absolutnego przerażenia bycia ściganym w pułapce jest formą psychologicznej tortury, która łamie nawet najbardziej zaprawionego w bojach żołnierza. Żołnierz może pogodzić się ze śmiercią w walce z wrogiem, którego widzi. Ale śmierć w oszustwie, ze świadomością, że twoja nadzieja została użyta jako przynęta, niszczy sam fundament armii – zaufanie. Wiara w oficerów, którzy wydali rozkaz odwrotu, wyparowała pośród płomieni. Każdy rozkaz stał się podejrzany, każdy oficer potencjalnym Judaszem. Pewien niemiecki dowódca batalionu w swoich wspomnieniach opisał ten upadek z przerażającą prostotą. Utrzymaliśmy dyscyplinę przez całą ofensywę. Dwie godziny na tej drodze i mój batalion przestał istnieć jako jednostka wojskowa. Ludzie, którzy przeżyli fizycznie, byli złamani wewnętrznie. Jednostka, żywy organizm wykuty w ogniu walki, była martwa. Wspomnienie paniki, widok towarzyszy porzucających wszystko, by ratować własną skórę, na zawsze zatruło więzi braterstwa. Nie byli już braterstwem broni. Byli zbiorem straumatyzowanych jednostek. I zabrali tę traumę ze sobą. Ocaleni stali się duchami na niemieckich liniach, opowiadając historię nie o honorowej porażce, ale o sadystycznej i wykalkulowanej masakrze. Siali nowy rodzaj strachu. Strach, że ocalenie może być najbardziej śmiertelną ze wszystkich pułapek. To zniszczenie morale było samo w sobie ogromnym zwycięstwem strategicznym, ale przerażający geniusz taktyki Pattona polega na tym, że ten psychologiczny cios przełożył się bezpośrednio na fizyczne rezultaty, na zimne i niezaprzeczalne liczby. A dane, które wyłoniły się z tej rzezi, ujawniają skuteczność, która jest być może najbardziej niepokojącą częścią całej tej historii. Skuteczność pułapki Pattona nie jest kwestią opinii. To fakt zapisany w chłodnej matematyce wojny. Statystyki, które wyłoniły się z tamtych korytarzy, są przerażające. Niemieckie jednostki, które podjęły próbę ucieczki, poniosły straty sięgające od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent.
Dla porównania, w niektórych z najkrwawszych bitew frontu wschodniego jednostkę uznawano za niezdolną do walki po utracie połowy ludzi. Patton zadawał straty na tym poziomie w ciągu godzin, a nie tygodni. Straty w sprzęcie były jednym słowem całkowite. Duma dywizji pancernych, ich czołgi Tygrys i Pantera zostały porzucone jak bezużyteczne metalowe wraki pozostawione w panice ucieczki. Działa, ciężarówki, zaopatrzenie – wszystko zostało porzucone, przejęte lub zniszczone. Pod względem materiałowym była to jedna z najdotkliwszych klęsk kampanii zachodniej. Liczba jeńców również gwałtownie wzrosła. Ocaleni, ze zszarganymi nerwami, woleli pewność niewoli od przerażającej niepewności kolejnej obietnicy ucieczki. Pułapka nie tylko zabijała, łamała wolę walki. Z amerykańskiego punktu widzenia równanie było równie jasne, choć ponure. Taktyka ta, jakkolwiek brutalna, uratowała życie aliantów. Zniszczenie sił wroga w tak skuteczny sposób skróciło bitwę, zmniejszając narażenie własnych wojsk. To były dni rzezi zamiast tygodni brutalnego oblężenia. Niemieccy dowódcy, oszołomieni, zdali sobie sprawę z tego, co się działo. Lecz cóż można zrobić, kiedy rozpoznaje się pułapkę, ale jest się już w jej wnętrzu? Znaleźli się uwięzieni w intelektualnym labiryncie zaprojektowanym przez Pattona. Gdyby rozkazali swoim oddziałom bronić pozycji, skazywaliby je na pewną śmierć, tocząc beznadziejną bitwę, podczas gdy ich właśni ludzie żywiliby do nich urazę za zignorowanie pozornej drogi ucieczki. Gdyby spróbowali skoordynowanego odwrotu z walką, alianckie lotnictwo i artyleria po prostu zmiażdżyłyby każdą próbę organizacji. Fundamentalna prawda była przerażająca. Nie było już dobrych opcji. Patton nie dał swoim wrogom wyboru między zwycięstwem a porażką. Dał im wybór między różnymi formami anihilacji. Walczyć i zginąć na miejscu. Wycofać się i zginąć na drogach. Poddać się i stracić honor, ale przeżyć. To zmusza nas do konfrontacji z sednem sprawy, z niewygodnym pytaniem, które unosi się nad dziedzictwem Pattona i nad samą naturą wojny. Czy taktyka tak psychologicznie druzgocąca, tak celowo okrutna w swojej manipulacji nadzieją, może być jeszcze klasyfikowana po prostu jako geniusz militarny? Czy też przekracza niewidzialną granicę, przeistaczając się w coś znacznie mroczniejszego? Pytanie, które rozbrzmiewa w zamarzniętych lasach Ardenów, nie jest proste. Czy taktyka korytarza ucieczki Pattona była zbrodnią wojenną? Odpowiedź, chłodna i czysto prawna, brzmi nie. Konwencje wojenne zezwalają na atakowanie wycofujących się sił wroga. Odwrót to nie to samo, co kapitulacja.
Prawo jest jednak zbyt topornym narzędziem, by mierzyć moralność. Czy było to okrutne? Bez najmniejszej wątpliwości. Wykorzystanie nadziei, najbardziej fundamentalnej z ludzkich emocji, jako przynęty wiodącej ku masakrze, przekracza etyczną granicę, którą wielu uznałoby za świętą. Czy było to konieczne? W tym miejscu debata staje się jeszcze bardziej mętna. Obrońcy z niezaprzeczalną logiką argumentują, że szybkość i skuteczność tej taktyki ocaliły niezliczone życia aliantów. Przedłużające się oblężenie byłoby rzezią dla obu stron. Okrucieństwo skumulowane w ciągu kilku dni mogło zapobiec tygodniom powszechnego cierpienia. To przerażająca arytmetyka, ważenie jednego życia przeciwko drugiemu, ale taka jest właśnie matematyka wojny. Dziedzictwo tej taktyki jest niezaprzeczalne i wykracza daleko poza drugą wojnę światową. Zasada pozostawienia wrogowi kontrolowanej drogi ucieczki, by następnie zniszczyć go skuteczniej, stała się częścią współczesnej doktryny wojskowej. Widzieliśmy tego echa w taktykach blokowania w Korei i w użyciu sił powietrznych w Wietnamie. Dziś przypadek Pattona jest studiowany w akademiach wojskowych na całym świecie. Nie tylko jako przykład taktycznego geniuszu, ale także jako fundamentalny dylemat etyczny dotyczący wojny psychologicznej. Ostatecznie korytarz śmierci był paradoksem. Legalny, lecz okrutny, skuteczny, lecz moralnie wątpliwy. Taktyką, która ocaliła życie poprzez zniszczenie nadziei. Starożytni generałowie znali tę zasadę, ale Patton udoskonalił ją, dodając przemysłową skalę i bezlitosną precyzję nowoczesnej siły ognia, przekształcając strategię w mroczną formę sztuki. Ostateczne pytanie nie jest więc skierowane do historyków, lecz do każdego z nas. Czy pułapka Pattona była genialną strategią, czy też formą tortury psychologicznej w granicach prawa? Wasza opinia jest w tej dyskusji ważna. Zostawcie ją w komentarzach, nawet anonimowo. Jeśli ta podróż przez zawiłości strategii i moralności dała Wam do myślenia, subskrybujcie i polubcie, abyśmy mogli dalej wspólnie odkrywać najmroczniejsze zakątki historii. Historia zapisała go jako jednego i drugiego, mistrza wojny i architekta rozpaczy.